Witam serdecznie wszystkich czołgistów w drugim odcinku serii Ciekawostki WOTA. W zasadzie w tym odcinku to raczej taki, można powiedzieć, bug WOTA, odkryty, ale oczywiście ciekawostka, odkryta przez gracza o niku LiRoy93. Cześć, Leroy.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, kwestia jest taka, że nie jestem pewien, czy w ogóle ktokolwiek już pisał o tym i wysyłał informacje Wargamingu, do Wargamingu właśnie o tym błędzie gry, o tej ciekawostce, bo prawdopodobnie jeżeli to byłoby odkryte, no to chyba już by to naprawili, a nadal ten błąd istnieje. Lewym okiem zerkam na skoki, ale wieje, ale jak coś hula dobrze skoczył. Słuchajcie, kwestia jest taka, że Leroy, jechałeś sobie na bitwie rankingowej Leonem, no i co się stało?
Leonem.
Podjeżdżasz, no.
Znaczy, ja podjeżdżając pod Jagodę 8-8, oczywiście już bitwa się kończyła, musiałem, że tak powiem, zadać trochę damage'a. Objechałem TDK, podjeżdżając od tyłu, tak jak w ten sam sposób, jak ty to robisz.
Mhm.
Objechałem go, namierzyłem i
No i zacząłeś.
zacząłem strzelać. Gdy ten TDK
No. Czekaj. No, jeszcze nie będziemy pokazywać, o co chodzi. Jeszcze się nie cofaj. No i co? Jak Tedek zaczął się cofać, co się stało?
zacząłem strzelać do niego. Od tyłu, normalnie strzelając od tyłu.
No.
Gdy zauważyłem, że pociski w ogóle znikają, tak jakby w czołgu.
Mhm.
Wybuch następuje, żadnego rykoszetu, nic nie otrzymałem informacji.
Czyli słuchajcie, kwestia jest taka, że oczywiście ja wziąłem teraz czołg, który ma 264 penetracji. Oczywiście mogłem wziąć lighta, cokolwiek, to nie ma w zasadzie znaczenia. I jak widać, normalnie po prostu tutaj kolegom mogę zadać ostrą pestkę. Ale i teraz wam pokażę, o co chodzi. Jeżeli podjedziecie czołgiem średnim, lekkim, być może też ciężkim za takiego TDK, albo nawet i TDK-iem. I teraz tak, kolega niech się cofa. No i wtedy, jak się TDK cofa, nic nie mogę zrobić, nie mogę go przebić. Czy to strzelając na dół, do góry, w boki i tak dalej. Zatrzym się. I teraz jak się zatrzymasz, od razu wchodzi. Teraz zobaczymy to na przykładzie Focha, bo to nie tylko oczywiście niemieckie TDK-i. Czyli cofaj się.
No i też, jak się kolega cofa, a teraz stanął, no to... O, nie weszło? Czekaj. Moment. Ty!
Jarzmo znajduje się w środku po prostu.
O!
Aha. No tutaj z fochem akurat to wyszło, że nawet nie musi się cofać, nie? Ale w każdym bądź razie...
A weź strzel pod kątem tak, żeby koniec działa wychodził, wiesz, poza obręb czołgu.
Czekaj, czekaj, czekaj. No...
No, no.
Oh my god!
No i strzel.
<laughs>
O, dobra.
Dobra, dobra, to akurat ciekawie wyglądało. Teraz podjadę do esetki. No i też wiadomo, esetka, jak strzelę, no to zadaje obrażenia. O, sorry, że cię podpaliłem, nie chciałem.
Dobra, dobra.
No ale jak już się cofasz, dupa. Nic nie mogę zrobić. Spróbuję do góry. Nic. Spróbuję na dół. Aha, to waliłem akurat do góry. No nieważne. Dobra, styknie już, nie pchaj mnie. No i słuchajcie. No i właśnie o to chodzi. O to chodzi, że jest to błąd gry, ponieważ wiadomo, że z tyłu ten pancerz w czołgach jest bardzo miękki. I co trzeba zrobić? Wystarczy, że czołg podjedzie do czołgu w ten sposób, a prawie wszystkie czołgi, jeżeli bokiem staną do czołgów ciężkich, czy też TD-ków, i jeżeli jarzmo zniknie właśnie w tym czołgu, nabój znika, nie zadając obrażeń. Testowaliście to na ilu czołgach? Jakie czołgi właśnie cofając mogą pochłaniać te pociski?
No to na przykład na Jagdtiger, Foch, Eseta. Co tam jeszcze było?
Jagdtiger 8-8, co tam jeszcze było?
No, w Mausa wchodziło.
Mausa wchodził.
Tak, w Malca wchodziło.
Tak samo w obiekta 263, 268 też wchodziło. I grill, no to tam nie ma co w sumie tam celować. Tył szukać. No i chyba tyle na razie. A brytyjskie też wchodziło normalnie.
Mhm. Oczywiście moglibyśmy przetestować dokładnie wszystkie czołgi w grze, czyli posprawdzać to dokładnie, ale to jest za dużo, za dużo roboty. W każdym bądź razie błąd jest właśnie odkryty. Nie mam pojęcia, czy kiedykolwiek słyszeliście o czymś takim.
Może on występuje od początku gry.
Może właśnie, i nikt nie zauważył po prostu,
Może...
Dokładnie.
tak? Bo myśli, że rykoszetuje albo coś, nie trafił, tak? Że lag serwera bądź coś, cokolwiek.
Dobra, ja spróbuję teraz załączyć kumulaki. Jak to będzie z kumulakami wyglądało. Czyli pan kolega tutaj jak Tiga. Jakbyś mógł się wycofać. Też nie wchodzi.
A jak staniesz, no to wiadomo. Dobra, a teraz odłamkowo burzący pocisk. Jakbyś mógł się cofać. Nie wchodzi, a stań. Teraz dostaniesz ostro.
Jest.
O, znaczy nie tak ostro, ale coś ci tam popsułem.
Miło.
Czyli tak samo tutaj sprawdzę. Odłamkowo burzący pocisk, który powinien zadawać zawsze obrażenia, jakbyś mógł się z Kunrace cofać. Nic. A jak się zatrzymasz, to dostaniesz tu ode mnie. Czemu nie mogę strzelić? O, dobra. Za 15 akurat, no.
Sobie też coś zrobiłeś.
A no właśnie, sobie też coś zrobię.
Chyba więcej niż 15.
No, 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 no. Dobra. To w zasadzie chyba wszystko, co chcieliśmy pokazać, co chciałeś pokazać. Czy jeszcze coś zapomnieliśmy powiedzieć o tym błędzie, czy w zasadzie wszystko już?
Chyba wszystko.
Mhm, zgadza się.
Znaczy, spróbowaliśmy tak pociski różnego typu, tak? Żaden z nich nie wchodzi podczas poruszania się TDK-iem do tyłu.
Dobra. No to cóż. Będzie trzeba wracać, oglądać skoki narciarskie. Ja bardzo dziękuję. Od razu poinformuję oczywiście tam pracowników Wargamingu o tym błędzie. Mam nadzieję, że coś z tym zrobią. Ale jak coś <laughs> oczywiście jest to odkryte właśnie przez kolegę Leroya. A ty Wowin mu pomagałeś po prostu.
Miło mi.
Wowin.
Tak, byłem w Plutonie wtedy.
A, byłeś w Plutonie. Tak, tak, tak.
Au.
Dobra, no to co? Słuchajcie. Ciekaw
Może byśmy kogoś... Może...
jestem, czy byście... To, no, no, mów.
No, chciałem się zapytać, czy można pozdrowić kogoś, ale...
Tak, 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 pozdrawiaj, a ja zobaczę, czy 1 na 3 wygram z wami.
Pozdrawiam mojego kolegę Kresa.pl. Także pozdrawiam Lilor.
Dobra, na razie wygrywam. No. No, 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 co jest z wami? A Wower, chcesz kogoś pozdrowić?
A ja pozdrowię nasz oczywiście ulubiony klan PKP i w ogóle wszystkich.
Aha, dobra. Coś mi się wydaje...
Jerry też pozdrawiam.
Tak jest, tak jest. No, no nie wygram chyba z wami, jednak jesteście za dobrzy. O!
I ja zakończyłem to.
Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.
<laughs>